Jaką lub jakie książki pszczelarskie Pan poleca do przeczytania przed rozpoczęciem? Ja już na to pytanie odpowiadałem swoje wiele razy. Ja polecam każdą. Nie ma tak, że polecę Ci jedną, konkretną, czytaj tą, będziesz wszystko wiedział. No bo jest taka książka, na przykład Pszczelnictwo Prabuckiego. To jest super książka, ona jest taka gruba i naprawdę to jest taka jakby praca zbiorowa pod redakcją Prabuckiego. Niestety ona jest niedostępna na rynku, nie da się jej kupić, po prostu jakieś używki gdzieś tam i tyle. Więc no, mogę Ci polecić, ale i tak jej nie kupisz. Ale jakby jeżeli naprawdę Cię interesuje pszczelarstwo, naprawdę chcesz zacząć, to każda książka będzie dobra, a im więcej, tym lepiej. Bo to jest tak, że część wiedzy się będzie w tych książkach powtarzała, że w jednej i w drugiej przeczytasz to samo. Ale co jest bardzo istotne, to podejście autora na przykład do niektórych rzeczy, że właśnie czytając różne książki, zobaczysz, jak różni autorzy do tego samego problemu podchodzą, tak? Na przykład rojenia się pszczół, robienia odkładów, wymiany matek i tak dalej. Bo jeden przekaże inny sposób, a inny przekaże inny sposób, bo przez na przykład tam dwadzieścia lat prowadzenia pasieki jakoś inaczej do tego podchodził, tak? Więc ja mam bardzo dużo książek. Są niestety strasznie porozwalane po całym domu i tu trochę jest, na szafie trochę jest, w domku do masażu trochę jest. Kiedyś mam taki plan, że po prostu zrobię z tego taką jedną biblioteczkę. W końcu to pozbieram w jedno miejsce i wtedy wam może pokażę, jaką po prostu kolekcją książek dysponuję, ale ja uważam, że słuchaj, im więcej, tym lepiej, po prostu, nie? Trochę szkoda, że biblioteki nie, niezbyt często mają, tak? No bo kupowanie książek, ja wydałem na to masę kasy, masę, bo są takie książki, wiesz, które można na przykład, ja kupuję dużo używek, takich na przykład, wiesz, w antykwariatach, gdzieś tam na Allegro, jakieś tezeusze i tak dalej, czasami to kosztuje dziesięć dwadzieścia złotych, super fajne. Na przykład tutaj mam, słuchaj, pokażę Ci takie zeszyciki na przykład. To jest akurat Ferdynand Jośko w Kamiannej, osiemdziesiąty dziewiąty rok wydany, taki zeszycik, słuchaj. Kupiłem to za chyba dziesięć złotych, nie? I tu jest drugi, to jest o pyłku, a tu jest o miodzie pszczelim. Yy, jakieś takie na przykład, bo kiedyś Wam pokazywałem, yy, pszczoły leczą, yy, pszczela apteka, yy, leki z pszczelej apteki, bo coś tutaj szukałem, nie? Yy, naturalne leki z ula, to akurat państwo Kędzia, tak? Znani autorzy. Więc widzisz, yy, nie dość, że na szafie, to jeszcze tutaj pod ręką mam yy, łokieć sobie na tych książkach trzymam. Smakołyki prosto z ula, takich kucharskich książek mam dużo na przykład różnych. Więc ja uważam, że im więcej, tym lepiej. Co jeżeli jakiś temat Cię interesuje i to jest jakaś tam, powiedzmy właśnie, nazwijmy to twoja pasja, no to trzeba zgłębiać. Trzeba zgłębiać i czytać. To nie jest tak, że przeczytasz jedno... Oczywiście, żeby zacząć, można przeczytać jedną książkę i zacząć, tak? Ale później warto czytać różnych autorów i zgłębiać wiedzę.